Witam w odcinku pierwszym. Jak rozkładamy saksofon? Zobaczcie. Ta część ma wyjść tu. Macie ją widać. Ja mam już założony stroik. Go się zakłada tak, czekajcie. Jak wam nie pokazałem, to sorry, jak to się składa, ale... Albo i zobaczcie. Mamy takie dwie części. Bierzemy to tak. Jak coś, to sobie podgłośnijcie, bo jak mnie nie słychać, to będzie problem. Żeby to nie było tak ani tak. Bierzemy to tak. I tak. No to mamy strój. Bez stroika nie zagracie nic. No i wam pokażę, jak to ma brzmieć. Tak. Zakładamy tutaj no, tą część. I ma to brzmieć, brzmieć tak. Ale jeśli chcecie, no ale to, to pewnie większość z was umie grać na saksofonie, jak to oglądacie. Bierzemy to tak, podłączamy tutaj do saksofonu już. Zakręcamy. Zakręcamy to, o tutaj. Bierze. Lewa ręka musi być u góry zawsze. I zagramy sobie coś prostego. Poczekajcie. Tutaj jak klikniemy tak, to będziemy grać C, dźwięk. Tak to ma brzmieć. Tutaj jak klikniemy u góry, mamy H. Tutaj jak klikniemy dwa, to mamy A. Jak zejdziemy jeszcze jednym dźwiękiem niżej, to mamy G. Jak tutaj O, jeszcze górna ręka, jak macie, to tu na to czarne i na te tutaj. I tutaj na to duże trzeba tym małym palcem. I na dole. Tu macie taki zaczep, tu dajecie rękę. Nie tak, bo tutaj klapa, jak będziecie, no gdzieś to się otwierało. Jak będziecie, o tu, jak będziecie otwierać, to wam będzie blokowało. Tutaj łapiecie. No. Tutaj dajecie palec. Sorry, że nie było widać. Tu. No i tutaj, tu jest F, jak, ale musi, musi być tu G u góry. Tu jest F, E, D. Tu jest C. Tu jest E. Ale E się nie będziemy uczyć. I schodzimy. To miało brzmieć tak teraz. I teraz do góry idziemy. Tutaj tak trzymamy. No i zagraliśmy. I jak się rozgre- rozgrzewa? Jak macie jakiś tam utwór, nie wiem, czy coś w tym stylu, no to się rozgrzewacie tak. W sumie zawsze się tak rozgrzewacie, ale taki przykład dałem. Jak macie coś prostego i gracie już sam rok, no to rozgrzewacie się tak, jak wcześniej pokażę. Ale jak gracie dopiero, to rozgrzewacie się tak. Jak y, chcecie uzyskać taki dźwięk przerywany, to język ma latać tak. I zobaczcie, jak to się spisuje. No i tak dalej. Możecie chodzić, rozgrzewać się. Ja gram sobie balladę Król Adeline i zawsze się tak rozgrzewam. I ma mogę wam pokazać, jak to gram. Albo i nie, bo nie dam rady. O, jeszcze jak chcecie grać na saksofonie, to musicie kupić sobie taki wycior.
Lupin. Z niego się korzysta tak. Już wam pokażę. Pokażę. Sorry, ale mam problem z wymową. Macie saksofon. Bierzecie go. Tu. Jak mam dobrą jakoś to było. O, będzie dobrze chyba. Wyjmujecie to. Stroik. Bierzecie wyciąg. Wycieracie go. Za mało widać. Widzicie? Wycierać. Bierzemy tutaj od stroika ustnik. Przeplatamy go. Tak od dołu najlepiej jest. I jeszcze pamiętajcie, żeby mieć to rozplątane. No i mamy wyczyszczone. Ja sobie często zostawiam takie po prostu, kiedy gram, to rozkładam od razu. Ja mam tam ten. Po graniu ustawiam sobie i mam zrobione. Jak będę czyścił saksofon, to będę musiał wam pokazać z futerału, bo to wsadzam do futerału. I zobaczcie. Tutaj mamy, no widzicie. Będziemy, o, sorry, od tej strony, od tej dużej dziurki. No i musimy ją przepchnąć. I tu tak samo wycieramy. No i wytarłem. To trzeba ciągnąć cały czas, chyba, no tak jak przy tym. I już wam pokazuję, jak się robi saksofon. Saksofon się robi tak. Nie tutaj jak przy yy, tym, od tutaj do tej dziury bliżej, tylko tu. Ja sobie najczęściej przygotowywuję trochę i wtedy ładnie sobie zlatuję tam na sam dół. Ślepie są. O. Jak się patrzę w obiektyw, to jestem ślepy. Jak tak to widzę luty.
Ale też lubię improwizować. I tak go przechylam, złapiemy ten sznureczek i ciągniemy. Jak nie wiecie, gdzie kupić saksofon, ja też nie wiem. Ja chodzę do szkoły muzycznej. No i go tak tu i ciągniemy za ten koniec. I saksofon wyczyścimy. Najlepiej tyle razy, ile minut graliście. Zależy, jaki wycior macie. Ja tutaj więcej razy robię, bo saksofon się dobrze wytrze, to będzie na następny raz dobrze grał. No to już wszystko wiecie, prawda? Prawda.